Dzień dobry.
Dzisiaj moimi gośćmi w programie StudioKarolina Dagmara Mieszkis-Święcikowska, lekarz weterynarii, behawiorysta, dietetyk,
Fizjoterapeuta.
fizjoterapeuta, wielki zwierzolub i po drugiej
I wielki zwierzolub.
Fajna kobieta.
stronie też, też wielki zwierzolub, radca prawny Daria Górniak-Dzioba, która pojawiła się już parokrotnie u nas w studio, taki dobry anioł, dobry prawny anioł, mogłabym tak powiedzieć, włocławskich zwierząt i
Zwierząt.
Dziękuję.
podwłocławskich, mogę tak powiedzieć, Daria? Mogę, nie? Nie tylko te włocławskie zwierzęta. Myślę, że jak ktoś ma serce do zwierząt, to nie ma granic.
Do wszystkich. Tak jest, nie ma granic.
Nie ma granic.
Pojedzie wszędzie.
Tak.
<laughs> Ale cieszymy się, że na terenie naszego miasta tacy ludzie się znajdują. A zwierzoluby, ja sama jestem zwierzolubem. Powiem wam szczerze, że wczoraj, wczoraj późno wróciłam do domu i jak mój piesek mały się na mnie rzucił, tak mówię, Boże, jakie to miłe. No właśnie.
Taka bezwarunkowa miłość.
Tak.
Bezwarunkowa miłość, po angielsku takie pure love, ale my dzisiaj nie
Tak.
Pure love i...
będziemy tak rozmawiali niestety o tej pure love, o tej miłości, tylko raczej zaczniemy od takich nieprzyjemnych tematów, bo ostatnio na terenie gminy Lipno doszło do zdarzenia, gdzie pies zagryzł starszą panią, tak, kobietę.
Kobieta.
No, nierzadko się słyszy, że pies, który znał, zagryzł, tak? Raczej się słyszy, że nie wiem, ktoś wszedł na teren posesji, pies na spacerze rzucił się na kogoś, tak? Rzadko się słyszy, żeby pies zagryzł swojego właściciela, który go karmił ponoć.
Mhm.
Jak myślisz, czym mogą takie zachowania agresywne być spowodowane? Jak je wyczuć? Czy w ogóle można je wyczuć?
Znaczy przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że agresja jest naturalnym zachowaniem zwierzaka. I ona jest wpisana w taki naturalny wachlarz takich instynktownych zachowań, dlatego że wszystkie zwierzęta, pomimo tego, że zostały udomowione, tak jak patrzymy tutaj pod kątem psów czy pod kątem kotów, no pochodzą od dzikich przodków.
Mhm.
I tak naprawdę te zachowania agresywne muszą być jak gdyby prezentowane na co dzień, żeby te zwierzęta dziko żyjące mogły przetrwać, mogły funkcjonować, bo tak naprawdę przecież te zachowania agresywne pozwalają zwierzętom funkcjonować na co dzień.
Mhm.
I jeżeli nawet udomowiliśmy te zwierzęta, to nie wyplewiliśmy z nich wszystkich takich zachowań instynktownych. I te zachowania agresywne no, są jak gdyby wpisane w ten, w ten jak gdyby taki, taki ten wachlarz tych naturalnych zachowań.
Mhm, no dobrze, no ale u ludzi też się znajdzie agresja, przecież wielokrotnie ktoś tam trąbnie, pokazuje nieładne znaki i tak dalej. Też moglibyśmy powiedzieć, też pochodzimy, nie wiem, od, od jakichś innych przodków, no ale...
Mhm. Mhm. No w każdym z nas, tak, w każdym z nas też jest jakiś pierwiastek agresji.
Więc można by to przypisać wszystkim tak naprawdę, tak?
Mhm. Mhm. I musimy przypisać wszystkim, że jak gdyby agresja jest naturalnym, naturalnym zachowaniem, tylko że my udomawiając zwierzęta, wprowadzając je do swojego domu, spowodowaliśmy, że ym, te zwierzęta żyją trochę pod nasze dyktando. One żyją pewnie y, tutaj z, z narzuconymi pewnymi rzeczami, nie do końca muszą się z tym zgadzać, no ale tak wygląda życie zwierzaka udomowionego.
Mhm.
I jeżeli spojrzymy w ogóle na agresję, to musimy pamiętać o tym, że agresja może być różnego tła. Może być właśnie, tak jak wspomniałaś, agresja terytorialna, kiedy rzeczywiście zwierzę broni terytorium i to jest bardzo często spotykane, kiedy poobserwujemy zwierzęta żyjące przy domach jednorodzinnych, które bronią swojej, swojej posiadłości, ale najczęściej one okazują te agresywne zachowania w momencie, kiedy ktoś przyjeżdża, kiedy ktoś przechodzi, kiedy zbliża się inny pies, tak, inny człowiek, wtedy one rzeczywiście sygnalizują, tak, stają się bardziej takie aktywne, wokalnie, też takie bardziej można powiedzieć, że napuszone, takie nadpobudliwe.
Mhm. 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 No jak wejdziesz na teren posesji, no. Mhm.
I to jest właśnie jak gdyby typ takiego zachowania naturalnego, czyli obrona terytorium, obrona zasobów. I y, może być też oczywiście agresja dominacyjna, może wynikać też agresja z lęku, która jest najczęściej y, w tym momencie diagnozowana, kiedy właściciel zwraca uwagę, że na spacerach pies zachowuje się agresywnie i kiedy ja jadę na przykład na taką konsultację i przyglądam się, to okazuje się, że pies jest agresywny, ale jest agresywny z lęku, czyli wytworzył sobie pewny typ zachowań, które są dla niego w tym momencie zachowaniem obronnym, bo jeżeli szczekam, jeżeli staję się agresywny, jeżeli jestem natarczywy, to najczęściej ta osoba czy, czy te inne zwierzę po prostu mija mnie szerokim łukiem i odchodzi.
Mhm.
Ale tutaj w przypadku y, tego psa, który zaatakował tą panią, y, nie znam dokładnie sprawy w stu procentach, ale też mogły być różne przesłanki ku temu.
No właśnie, jakie, jakie mogły być te symptomy?
Pierwsza rzecz, która mogła być, na przykład zwierzę było niewłaściwie traktowane. Zwierzę y, mogło mieć właściciela, mogło...
Ale mówisz, że niewłaściwe traktowane, czyli co, bite?
Czyli na przykład niewła-, nie, niewłaściwa socjalizacja, na przykład z psem, tak?
Mhm.
Prawdopodobnie na to wygląda, że to był pies trzymany w, na posesji, trzymany w kojcu, tak, więc też na pewno ten pies e, miał pewne powody do frustracji, był niewybiegany, nie miał zaspokojonych swoich podstawowych potrzeb, być może był z natury nadpobudliwy i wrażliwy, być może wcześniej miały miejsce pewne sytuacje, gdzie ten zwierzak wykazywał pewne zachowania, może nie tyle agresywne, ale ostrzegawcze, a być może po prostu zdarzył się nieszczęśliwy wypadek, bo tak naprawdę z tego, co wiemy, ta kobieta została po prostu znaleziona już martwa, z ranami, z ranami po prostu zadanymi poprzez pogryzienie.
Tak, gdzie on chyba w kojcu był trzymany. Mhm. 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 No dobrze, e, czy jest w ogóle u-, udomowionych zwierząt, bo to było zwierzę udomowione, no ale powiedzmy sobie szczerze takie, które, no, z którym się na co dzień nie przebywa.
Mhm. Podwórkowe. Mhm.
A ty jako behawiorysta, czy, e, te symptomy u takiego typowo udomowionego zwierzęcia, gdzie wielokrotnie się zdarzają sytuacje i w, we Włocławku, i pod Włocławkiem, i kiedyś w Lipnie moi sąsiedzi mieli sytuację, gdzie pies też na terenie pogryzł dziewczynę, ale to był też pies podwórkowy.
Mhm.
Natomiast gdzie przyjdzie ci ktoś do domu, i też kiedyś chyba była dwójka dzieci pogryziona, pamiętacie?
Mhm, tak, tak było.
Dzieci przyszły do domu, do ko-, do kolegi i pies pogryzł. To są trochę inne relacje zbudowane z tymi zwierzętami typowo domowymi, tak?
Mhm.
Czy u tych, e, zwierząt da radę zauważyć coś, że on e, chwilę przed atakiem jakoś się zachowuje?
Mhm. Mhm. Znaczy, bądźmy szczerzy i powiedzmy sobie szczerze, że tak naprawdę w wielu polskich domach ym, właściciele są często gryzieni i podgryzani przez własne zwierzaki i tak naprawdę
No ja mam pięć psów i tylko ten najmniejszy, który jest szczeniakiem, no ale to na zasadzie zabawy, tak?
tak, ale, ale ty jak gdyby masz trochę inne podejście, masz trochę inną świadomość, a często jest tak, że ludzie e, nabywają zwierzę, tak, tym zwierzem się, zwierzakiem się niby z- e, zajmują, ale tak naprawdę mówię, nie zwracają uwagi na zwierzaka jako zwierzaka.
Mhm.
Często uczłowieczają, często powodują, że to zwierzę nie ma zapewnionego ruchu, nie ma zapewnionego jak gdyby tutaj zaspokojenia swoich potrzeb i w tym zwierzaku narasta frustracja. Poza tym pojawia się niewłaściwie ustalona hierarchia w stadzie. Kiedy rzeczywiście pies ma dość silny charakter, bo często właściciele wybierają psa, bo im się podoba na przykład. Nie wiedzą nic na temat rasy, na temat pochodzenia, przyjmują pod swój dach psa, który jest silnie charak-, silny charakterologicznie.
Mhm.
U nas w Polsce nie robi się testów osobowościowych, czy szczeniakom, czy psom, które nabywamy, czy ze schronisk, czy, czy z przytulisk, czy w ogóle z, z zakupu.
Mhm.
I tutaj jest jak gdyby ten problem, że często właśnie właściciel daje po cichu przyzwolenie na tak zwane podgryzanie siebie w zabawie, albo właśnie zrzucając, że jest to szczeniak, że pewnie z tego wyrośnie, albo czeka, bo są zachowania, które go niepokoją, że na przykład podgryza córkę po kostkach, łapie syna na przykład za włosy, tak, podbiega w momencie, kiedy ktoś bardziej gestykuluje ręką i też próbuje jak gdyby podgryzać czy szczekać na tego właściciela.
Mhm. Mhm. Czyli, przepraszam, to już powinno zaniepokoić.
Tak, to już powinno zaniepokoić.
Mhm.
W ogóle każda próba jak gdyby, ym, taka siłowa ze strony zwierzaka, y, powinna zaniepokoić właściciela i powinna stać się już sygnałem do tego, aby właściciel zaczął coś robić.
Mhm.
I tak jak powiedziałam, ludzie przeczekują pewne rzeczy. A jeżeli ta dana, te dane zachowanie będzie powtarzane przez zwierzaka, dodatkowo będzie zaburzona hierarchia stada, tak jak w przypadku psów.
Czyli gdzie, o, o, czy one sprawdzają granice? Jak daleko mogą się posunąć?
Tak. Tak, to tak jak z dziećmi. To tak jak z dziećmi po prostu. Jeżeli mamy ustalone pewne jakieś tam normy, pewne zasady i, e, dzieci od samego początku wiedzą, co im wolno, czego nie wolno, zdecydowanie łatwiej jest nad nimi zapanować.
Mhm. Mhm.
I tak samo nad zwierzętami. Jeżeli właściciel pozwala się podgryzać, jeżeli pozwala na tak zwane pyskówki psa, czyli właśnie to takie szczekanie, takie wymuszanie pewnych, pewnych zachowań, nawet tej zabawy, tak? Bo niektóre zwierzęta bywają natarczywe, jak mówią opiekunowie, nie są w stanie obejrzeć, e, programu w telewizji, nie są w stanie spokojnie zjeść posiłku, bo, bo to zwierzę domaga się nie tylko uwagi, ale domaga się dodatkowego jeszcze, e, jakiegoś takiego, e, takiej nagrody, smakołyka, jakiegoś bonusu i ono jak gdyby właśnie bada i próbuje przekraczać te granice. I jeżeli my nie nauczymy psa właściwego zachowania, to może być tak, że właśnie te próby gryzienia w okresie szczenięctwa, e, w momencie, kiedy pies zaczyna dojrzewać, kiedy wchodzi w tą dojrzałość hormonalną, potem w tą dojrzałość emocjonalną, a powtarza je co pewien czas, przejdą u niego w nawyk.
Mhm.
Dlatego też wszystkie te takie symptomy związane z podgryzaniem, z gryzieniem, nawet w zabawie, powinny być, e, natychmiast stopowane przez opiekunów. I to, co ciekawe, bardzo często, tak jak spojrzymy na statystyki, Jeżeli chodzi o pogryzienia, no to są to pogryzienia przez własne zwierzęta.
Mhm.
I jest tak, że na przykład ktoś do mnie dzwoni i mówi, dzwonię do pani, bo syn został pogryziony w twarz przez psa. Ja mówię, ale jak długo to trwa? Pani mówi, wie pani co, no pierwsze takie incydenty zdarzyły się dwa lata temu, ale to wie pani, to było tak, że w czasie zabawy go podgryzał, że szarpał go za włosy, że łapał go za palce u stóp, ale w tym momencie po prostu ugryzł go w twarz i ja się boję.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę ta interwencja, tak, tak, interwencja, pomoc powinna nadejść zdecydowanie, dla psa pomoc powinna nadejść zdecydowanie wcześniej.
Czyli pies już poszedł trochę za daleko. Mhm. Czyli pewnie na samym początku, jak się pojawiają te takie e, e, symptomy, że coś...
Tak. Powinniśmy je wygaszać.
Tak, rozumiem.
Po prostu wygaszać.
Mhm.
Tylko wygaszać w mądry sposób, bo często też właściciele mówią, że jeżeli pies reaguje agresją, to ja mu odpowiem tym samym, pokażę mu, gdzie jest jego miejsce, że ja jestem silniejszy, kto tu rządzi, ale nie tędy droga, ponieważ jeżeli trafimy na zwierzaka, który jest i wrażliwy, ale z drugiej strony jest silny i dominujący i chce rządzić, przejąć kontrolę, e, nad ogniwem w stadzie, czyli nad którymś z domowników, no to może dojść po prostu do jeszcze częstszych, y, ataków agresji i takich sytuacji podbramkowych.
Mhm. Kto rządzi? Mhm. Z agresją myślę, że nieodłącznie związane jest hasło wścieklizna. Wściekli, wściekły to agresywny, prawda?
Mhm.
I ostatnio wygasza, wygaszaniem wścieklizny zajął się w drodze rozporządzenia wojewoda mazowiecki.
Mhm.
I ja chciałam, Daria, żebyś coś na ten temat powiedziała.
Tak, tak. Mhm.
I czy jest szansa, że u nas też dojdzie? No bo rozporządzenie wojewody mazowieckiego dotyczy tylko Mazowsza, tak?
Mhm. Mhm.
Ale z Mazowsza do Kujawsko-Pomorskiego, przepraszam, w grani- granica koło Sierpca jest gdzieś, więc nie jest daleko, nie?
Nie jest, tak jest. Mhm. E, więc tak, a, a odnośnie tej agresji właśnie tak pomyślałyśmy i tego, co się dzieje w części powiatów e, województwa mazowieckiego, chciałyśmy przypomnieć e, o tym, czym jest e, wścieklizna i jakie obowiązki ciążą na właścicielach zwierząt.
Mhm.
E, I w zasadzie trzeba zacząć od tego, że wścieklizna to jest śmiertelna choroba.
Mhm.
To jest najstarsza choroba odzwierzęca zakaźna i do dwa tysiące drugiego roku my mieliśmy przypadki, kiedy ludzie umierali.
Mhm.
I dlatego, no to pewnie Dagmara więcej powie o tym postępowaniu wtedy, kiedy zostaniemy pokąsani przez psa, co należy robić, bo w tym się specjalizuje również.
Mhm.
Ale tak jak powiedziałam, to jest śmiertelna choroba i powinniśmy robić wszystko, żeby unikać sytuacji zagrażających i mieć świadomość tego, co powinniśmy robić. Przede wszystkim w przepisach ustawy o ochronie zdrowia zwierząt i zapobieganiu chorób zakaźnych mamy prawny obowiązek szczepienia psów. Wszystkie psy, które ukończyły trzeci miesiąc życia w ciągu trzydziestu dni, czyli od czwartego miesiąca tak naprawdę, powinny być szczepione i powinno być to powtarzane corocznie.
Mhm. Mhm.
Fakt tego szczepienia powinniśmy mieć potwierdza-, potwierdzony w książeczce zdrowia psa,
Ewentualnie jakieś zaświadczenie na karteczce?
ewentualnie zaświadczenie.
Mhm.
Teraz już, bo ja sama ostatnio szczepiłam swoje psy, dostałam takie miedziane kółeczka na obroże, gdzie jest napisane szczepienie przeciwko wściekliźnie i rok.
Mhm.
To jest ważne, dlatego że zaniechanie tego obowiązku to jest wykroczenie, mandat pięćset złotych i Straż Miejska jest uprawniona do kontroli tego, czy zaszczepiliśmy psa.
Mhm.
Na przykład w trakcie spaceru mogą o to zapytać, tak?
Mhm.
Więc to, to, to jest ważne. Drugą grupą zwierząt, które są szczepione, ale to już leży po stronie państwa, to są lisy, które są tym rezerwuarem wścieklizny
Mhm.
Mhm.
i przynajmniej dwa razy w roku są rozkładane szczepionki albo
Kiedyś chyba zrzucano, nie? Z samolot
Tak, wrzuca się.
zrzucano, tak, to jest zrzut powietrzny albo też ręcznie są w lasach rozkładane te szczepionki.
z jakichś takich... Mhm.
I to są te, te dwie grupy, które podlegają obowiązkowym szczepieniom. Ale w związku z sytuacją, którą mamy na Mazowszu, tam jest wykrytych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sto dziesięć takich przypadków i to są nie tylko, nie tylko u lisów, ale również u kotów.
Ale wścieklizny u... Mhm. Mhm.
E, I
To pierwszy raz słyszę, powiem szczerze, że była wścieklizna u kotów.
więc jest u kotów i to spowodowało określone działania, łącznie z tym, że w dniu wczorajszym do mieszkańców tych powiatów objętych tymi przypadkami wścieklizny zostały wysłane alerty R C B.
Mhm.
Była kampania prowadzona wśród uczniów szkół podstawowych, jak się zachowywać w przypadku pokąsania przez psa. Jest też taka duża akcja pod nazwą Szczep pupila to tylko chwila, czyli przypominanie o tym.
Mhm.
I dlaczego wojewoda, na jakiej podstawie wydał takie rozporządzenie, które nakazuje obowiązkowe szczepienie kotów, również po ukończeniu trzeciego miesiąca życia, z obowiązkiem powtarzania co dwanaście miesięcy, czyli to, co dotyczy psów dokładnie.
Mhm.
Takie uprawnienia wynikają właśnie z ustawy, o której wspomniałam, o ochronie zdrowia zwierząt. Wojewódzki lekarz weterynarii wskazuje na sytuację, kiedy wścieklizna przekracza obszar jednego powiatu.
Mhm.
Wtedy, kiedy wykracza poza...
Czyli w, rozumiem, że w Mazowieckim przekroczyła już powiat.
Tak.
Mhm.
Przekroczyła, tam jest chyba siedem, tak, tak, około siedmiu powiatów, to jest rozporządzenie z trzydziestego pierwszego grudnia, no więc
Tam kilka osiedli nawet jest, nie?
Mhm.
czekamy, czy to będzie zmieniane.
I wojewódzki lekarz weterynarii zawiadamia wojewodę i wojewoda może wydać rozporządzenie. I, w, I tak naprawdę uprawnienia wojewody sięgają nawet trochę takiego stanu wyjątkowego, bo wojewoda tutaj tylko nakazał obowiązek szczepienia kotów, ale tam są szerokie uprawnienia łącznie z ograniczeniem czy z zakazem przemieszczania się, czy na przykład rozkładaniem mat, które pamiętamy z czasów, kiedy mieliśmy świńską grypę czy ptasią grypę, takie, takie były rozkładane dezynfekcje na wjazdach do miast, więc takie uprawnienia ma wojewoda i z tego skorzystał.
Mhm. Mhm. Do, do dezynfekcji chyba. Mhm.
Ale jeszcze chciałam powiedzieć o tym, że bardzo ważne jest to, żebyśmy w sytuacji, kiedy dojdzie do takiego pokąsania przez psa, zawsze brali kontakt do właściciela psa czy, czy do osoby, która tym psem się opiekuje. Bo moja koleżanka miała taką sytuację, że podczas biegania w lesie naprzeciwko niej szły dwie dziewczynki z psami. Jeden z tych psów zareagował w taki sposób, że do niej podskoczył, ugryzł ją w łydkę i odbiegł. Ona miała jakieś czarne spodnie, więc nie zauważyła, nie zapytała, nie porozmawiała, nie wzięła kontaktu. Okazało się, że rana była dość głęboka, krwawiła. No i skończyło się na obowiązku przyjęcia szczepionki, która na szczęście już nie jest tą bolesną w brzuch, tylko w ramię taką szczepionkę się otrzymuje, no ale to jest konieczne w takiej sytuacji.
Szczepienia. Mhm. Nie jest bolesne.
Czyli konieczne jest wzięcie kontaktu do osoby, właściciela psa.
Mhm.
No i właśnie, czy psa, bo po, my, Daria, ty stricte skupiłaś się na psach, ale czy koty też mogą pokąsać?
Mhm.
Znaczy ja od wielu lat uważam, że koty powinny być szczepione i tak naprawdę powinny być szczepione przede wszystkim te koty, które mają możliwość nie tylko wychodzenia takiego swobodnego, ale też są koty, tak jak mój kot na przykład, który wychodzi tylko i wyłącznie na teren swojej posesji.
Mhm. Mhm.
On nie wychodzi poza bramę, nie wychodzi poza siatkę, jest na swojej działce i tyle.
Mhm.
Ale zawsze mamy ryzyko, że może pojawić się zwierzę, które będzie zakażone wścieklizną, bo tutaj nie chodzi tylko o lisy, chociaż lisy odwiedzają w ostatnim czasie nawet działki i posesje na Michelinie, ale też e, chodzi tutaj o wiewiórki, chodzi o nietoperze, a jakby nie patrzeć, na każdej działce, która jest zadrzewiona, czy w parku, na Słodowie, czy, czy, czy w parku Łokietka, czy gdziekolwiek pojedziemy, czy do Wieńca, czy, czy w, w bardzo znanych Łazienkach warszawskich, wiewiórek jest mnóstwo.
Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę ten, ten kontakt z tym rezerwuarem wścieklizny te nasze zwierzęta mają. Z drugiej strony, jeżeli spojrzymy na koty, które wychodzą na zewnątrz, czyli przypuśćmy, są to koty, które są swobodnie wypuszczane przez właścicieli na cały dzień albo na całą noc, one przemieszczają się po dużym terytorium, mają możliwość spotkania innych kotów.
Mhm.
Bardzo często koty przecież walczą ze sobą.
o dostęp do terytorium.
No właśnie, ja chciałam się dowiedzieć, jak dochodzi do zakażenia.
Przez ślinę.
Przez ślinę.
Tak, czyli najczęściej, najczęściej drogą zakażenia to jest ta droga taka właśnie przez ślinę, czyli w momencie pogryzienia, kiedy mamy przerwanie skóry, kiedy mamy przerwanie błony śluzowej i wtedy ten wirus obecny w ślinie, on po prostu jak gdyby wnika w ciało ofiary tej poszkodowanej, tak, czy osoby, czy poszkodowanego zwierzaka i następnie on za pośrednictwem nerwów dociera do centralnego układu nerwowego, najpierw do rdzenia kręgowego, a potem do mózgu.
Mhm. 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 Mhm.
I to jest e, taka bardzo e, trudna i bardzo taka ciężka naprawdę choroba, zarówno dla zwierząt, które zostały zakaz- za-, zakażone wścieklizną, jak i dla ludzi, ponieważ e, to jest śmierć w męczarniach i to są wszystkie symptomy ze strony ośrodkowego układu nerwowego, ale zanim jeszcze przejdę, żeby tak bardziej scharakteryzować tą wściekliznę, to właśnie wrócę jeszcze do te, na moment do tego tematu związanego z kotami.
Mhm.
I teraz mamy sytuację, kiedy nasz kot wychodzi, przypuśćmy, w środę rano z domu, wraca w piątek wieczorem.
Mhm. Mhm.
Przychodzi bardzo często przecież pokiereszowany.
Mhm.
Są te koty, zwłaszcza kocury, które przychodzą, walczą, tak, oczywiście, więc tutaj zawsze jest duże ryzyko, że spotka na swojej drodze kota dzikiego, który może być zakażony wścieklizną.
No walczą też na wiosnę, prawda, w tym okresie. Mhm.
Z drugiej strony, tak jak wspomniałam, kot, który wychodzi na moment do ogrodu, też może mieć starcie czy z wiewiórką, czy starcie z nietoperzem, bo też musimy pamiętać, że te zwierzęta dziko żyjące, które są zakażone wścieklizną i one na przykład chorują na wściekliznę, to one się zachowują zupełnie nietypowo. I ktoś na przykład mówi, a ta wiewiórka podchodzi do mnie, wchodzi mi na kolano, w ogóle to zwierzę się w ogóle nie boi, ten kot jest jakiś taki niby osowiały, ale daje do siebie podejść. Te zwierzęta jak gdyby dziko żyjące, one zapominają o tym swoim naturalnym instynkcie i o tej ucieczce w momencie zagrożenia.
Mhm.
Czyli jak gdyby nie ma tego poczucia zagrożenia w tym momencie, jest jak gdyby taka obojętność, tak?
Czyli to powinno nas zacząć zastanawiać, czemu to zwierzę się tak zachowuje.
I tak, tak, dlatego często się mówi na przykład, żeby dzieci nie podchodziły zbyt blisko do wiewiórek, tak? No bo nie wiadomo, czy ta wiewiórka rzeczywiście przyzwyczaiła się do, do tego, że ktoś przychodzi i ją karmi orzechami, tak?
Mhm.
Czy po prostu rzeczywiście ona jest zakażona wirusem wścieklizny i stanowi ryzyko. I teraz taki kot wracając do domu, czy ten pokiereszowany, czy niepokiereszowany, no tak naprawdę co robi?
Mhm.
No zaczyna dbać o siebie, wykonuje toaletę, wiadomo, czyści się i tak dalej, wchodzi na nasze kolana i bardzo często jest tak, że co? Że koty ugniatają nas na przykład, że koty nas liżą, że wystarczy, że będziemy mieli gdzieś jakieś otarcie, jakąś ranę, a w tej ślinie będzie wirus.
Mhm.
To nie musi być tak, że zwierzę ugryzie, ale może być gdzieś przerwana ciągłość skóry, gdzieś przerwana ciągłość błony śluzowej i ten wirus po prostu wniknie.
Nas ugryzie. Mhm. Mhm.
Dlatego myślę, że tutaj koty powinny być obowiązkowo szczepione.
Mhm.
Mój kot od wielu lat jest szczepiony co roku przeciwko wściekliźnie, dlatego że gdzieś z tyłu głowy mam, że jednak ten kot no, stanowi dużo większe zagrożenie nawet niż pies, bo pies na ogół jest wyprowadzany pod kontrolą, jest wyprowadzany na smyczy.
Mhm.
Właściciel jak gdyby sprawuje większą pie- pieczę taką, opiekę I ma jak gdyby bardziej w ryzach tego psa niż kota, który wychodzi i oddala się często na duże odległości.
Mhm. Powiedz mi, jak takie zwierzę z punktu widzenia lekarza weterynarii, jak takie zwierzę zostaje zarażone wirusem e, e, wścieklizny, to e, jest możliwość wyleczenia tego, czy nie ma?
Nie. Nie.
Czyli kwestia uśpienia.
Jeżeli mamy do czynienia, jeżeli mamy do czynienia, znaczy jeżeli zwierzę jest zakażone, czyli przypuśćmy, mamy taką sytuację, że um, zostanie osoba pogryziona przez zwierzę, przypuśćmy przez bezpańskiego kota czy bezpańskiego psa, no to wtedy to zwierzę musi być od razu zabezpieczone, dlatego że musi podlegać y, tak naprawdę piętnastodniowej obserwacji, chociaż ta obserwacja czasami może być wydłużona nawet do dwudziestu jeden dni.
Mhm. Mhm. Mhm.
I lekarz przeprowadza najczęściej w tym przypadku taką y, obserwację stacjonarnie, czyli to zwierzę przebywa w lecznicy czy przebywa w schronisku, jest rzeczywiście obserwowane i najczęściej jeżeli mamy do czynienia z zakażonym zwierzakiem, no to ono bardzo szybko umiera.
Mhm.
Pojawiają się szybko symptomy, pojawiają się właśnie takie zaburzenia ze strony centralnego układu nerwowego, pojawia się właśnie taka apatia, takie ruchy maneżowe, że w ogóle zwierzę zachowuje się zupełnie inaczej, napiera na przykład na klatkę, w naturze może zjadać kamienie, tak?
Mhm.
Widać takie, takie otępienie, paraliż i potem dochodzi właśnie tutaj do niewydolności mięśni, no i do porażenia ich i taki stan można określić jako takiego letargu śpiączki. I, i to zwierzę po prostu umiera. Z kolei jeżeli chodzi o y, człowieka, to też taki charakterystyczny jest wtedy wodowstręt i światłowstręt.
Mhm. Mhm.
Czyli to są jak gdyby też takie symptomy. Więc myślę, że jeżeli jest sytuacja taka, że tak jak tutaj powiedziała Daria, że nie było ustalonego jak gdyby właściciela zwierzaka, nie było tego zwierzaka, które można, którego można byłoby przebadać, no to wtedy zostaje nam ta seria szczepień e, zabezpieczających, tak?
Mhm.
Ale mówię, no obserwacja trwa, obserwacja trwa piętnaście dni e, i ona powinna odbyć się czterokrotnie, badanie kliniczne pacjenta, czyli w tym momencie, kiedy, w tym dniu, kiedy zwierzę zaatakowało i ugryzło, następnie piątego, dziesiątego i piętnastego.
Mhm. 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 Mhm.
I tutaj tak naprawdę, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją, że pogryzie nas zwierzę, to powinniśmy niezwłocznie skontaktować się z lekarzem pierwszego kontaktu, z sanepidem. Sanepid poinformuje Powiatowy Inspektorat Weterynarii, który wyznaczy lekarza, bo to nie jest tak, że właściciel może sobie pójść do jakiegokolwiek lekarza i przeprowadzić obserwację.
Mhm.
Tutaj już jak gdyby lekarz powiatowy ma lekarza z wyznaczenia.
Mhm.
Najczęściej jest to lekarz, który mieszka w pobliżu miejsca zamieszkania właściciela zwierzaka. On przeprowadza i po przeprowadzeniu badania tego, tej całej obserwacji jest wystawiane zaświadczenie, czyli z tak zwanym wynikiem ujemnym, czyli na przykład, że pacjent jest zdrowy, tak? Brak objawów klinicznych.
Mhm.
A jeżeli jest zakażenie, no to najczęściej to zwierzę umiera, tak? Albo występują u niego objawy, więc wtedy wysyła się jeszcze jak gdyby całą głowę do instytutu, do zakładu higieny, gdzie robi się odpowiednie badania w kierunku wścieklizny.
Mhm. To już tak na koniec mam pytanie. W, w Kujawsko-Pomorskim są jakieś statystyki odnośnie zachorowań na wściekliznę? Orientujecie się może? No bo gdzieś te statystyki na pewno muszą być prowadzone, skoro zostało stwierdzone, że w siedmiu powiatach, powiatach województwa ma-, mazowieckiego doszło do takich zachorowań. No pytanie, czy to się nie przeniesie do nas, nie?
Mhm. Znaczy, no ja nie znalazłam na razie takich informacji, no ale zwierzęta nie uznają granic, tak, między powiatami, więc jeżeli do, dochodzi i te powiaty się rozszerzają w Mazowieckim, no to tutaj no oczywiście nie chcemy straszyć, my, my tylko chcemy przypominać, jak ważne jest to, żeby zwracać uwagę na te szczepienia, zwracać też uwagę na siebie, bo tak jak powiedziała Dagmara, wścieklizna to jest choroba, która ma te objawy neurologiczne, ale te pierwsze to są grypopodobne, tak?
No właśnie. Mhm.
Tak.
Czyli można je bardzo łatwo zlekceważyć, położyć na karb jakiegoś tam
Mhm.
I szybko postępują.
osłabienia i szybko postępują, więc jeżeli nie, nie, tylko dojdzie do jakiegoś pokąsania i nie wiemy, czy pies, czy kot był zaszczepiony, no to natychmiast, nie czekając, trzeba udać się do lekarza.
Tak. Czy musimy też pamiętać o tym, że jeżeli mamy sytuację taką, że nie wiem, w parku przypuśćmy, złapie nas właśnie za łydkę, e, wtedy, kiedy biegniemy, kiedy idziemy na spacer jakiś pies, ale pies ma
Mhm.
Mhm.
właściciela, to od razu musimy, tak jak powiedziałaś, spisać te dane właściciela, e, zażądać wręcz, e, tego zaświadczenia, e, o szczepieniu przeciwko wściekliźnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No wiesz, jak ktoś idzie na spacer z psem, to raczej książeczki
Ale tak,
To ale, ale
zdrowia nie bierze, nie?
ale
lekarze, ale lekarze weterynarii, którzy szczepią, mają obowiązek prowadzenia rejestru i to
tak.
Mhm.
przez trzy lata, tak? Ten rejestr musi być, można to sprawdzić.
Tak, i to można spokojnie, spokojnie można sprawdzić. I wtedy po prostu jak gdyby zabezpieczyć psa, no bo w większości przypadków nawet jeżeli ten pies był szczepiony, to on i tak podlega obserwacji.
Mhm.
To już musi, jak gdyby to, to już decyzję podejmuje powiatowy lekarz weterynarii, ale z tego co wiem, w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent przypadków, e, są po prostu obserwowane zwierzęta. No ostatnio mieliśmy nawet, e, sytuację, gdzie szczur pogryzł, szczur domowy pogryzł, pogryzł dziecko, e, też podlegał obserwacji. Czyli tutaj tak naprawdę pamiętajmy, że nie tylko psy, nie tylko koty, ale też inne zwierzęta domowe, no i też zwierzęta gospodarskie, tak?
Mhm.
No one muszą być jak gdyby poddane obserwacji, ponieważ wścieklizna jest chorobą przypisaną ssakom. Ssakom, w tym właśnie człowiekowi.
Mhm.
Dlatego myślę, że warto, y, mieć zawsze, ym, takie, takie, mm, ym, spojrzenie na, na tą wściekliznę troszeczkę takie bardzo ostrożne. Ze względu na to, że wścieklizna no była, jest. My oczywiście szczepimy te nasze psy przeciwko wściekliźnie, ale pamiętajmy, że koty stanowią naprawdę duże zagrożenie.
Mhm.
Więc myślę, że każdy, kto we Włocławku, w okolicach Włocławka, w domu ma kota, który wychodzi chociażby do ogrodu, to powinien być zaszczepiony przeciwko wściekliźnie.
No i tak na, na, chciałam powiedzieć wszystkim zwierzolubom na koniec, na koniec naszej rozmowy, bo dzisiaj skupiliśmy się na agresji i na wściekliźnie, ale Dagmara, z tego co wiem, to już się zaczęły pojawiać kleszcze i babeszioza. Także drodzy Państwo, jeżeli się zabezpieczacie swoje zwierzęta przed ugryzieniem i przed chorobą, to, to zwróćcie uwagę, że już w lecznicach weterynaryjnych znajdują się zwierzęta z babeszjozą. Ale myślę, że do tematu babeszjozy niedługo wrócimy.
Tak, bo tak naprawdę kleszcze są aktywne przez cały rok. I patrząc na tą nasz klimat, który jest, no to on sprzyja bardzo kleszczom. I tak naprawdę nie oszukujmy się, nie tylko w lesie, ale tak naprawdę w okolicach bloków, skwerków te kleszcze po prostu czyhają na swoje ofiary, czyhają na nasze psy, więc myślę, że najlepsza, jaka może być ochrona przeciwko kleszczom, to taka ochrona dwunastomiesięczna.
Mhm. Okej. Do tematu babeszjozy i kleszczy wrócimy w najbliższym czasie. Bardzo serdecznie dziękuję dzisiaj moim gościom. Prawny anioł zwierząt, radca prawny Daria Górniak-Dzioba oraz weterynaryjny anioł zwierząt, żeby nie było, że behawioralny, że, żeby tu nie było, że któraś z dziewczyn się na mnie obrazi, Dagmara Mieszkis-Święcikowska.
I behawioralny. <laughs>
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Drodzy Państwo, jeżeli kochacie swoje zwierzęta, szczepcie je. Co do psów jest obowiązek. Może być za to mandat pięćset złotych. Także nie ma co e, finansować niektórych instytucji, lepiej dofinansować siebie. A jeszcze lepiej to sfinansować szczepienie przeciwko wściekliźnie psom i kotom.